Siemaneczko po dłuższej przerwie. Tym razem chcę sprawdzić, czy spasuje opona z felgą 12 cali do skutera Vapor, czyli w sumie do wszystkich skuterów na kołach 10. Koło jest mniejsze i koło 12 cali ze standardową oponą, z wysokim profilem, czy jak to się tam mówi, nie? Z bąblem większym, nie wchodzi. Wchodzi na kapciu jedynie i to wsio. Kupiłem oponę Duro, model, zaraz wam tu znajdę gdzieś, DM 1015, jak się nie mylę. Lecimy dalej, Made in Taiwan niby. Rozmiar 100 na 60 na 12 felgę. Czas na odkręcenie tłumika. Dobra, już <clears throat> kółko 10 cali odkręcone. Tu macie 12 cali. Oponka niski profil, tu jest 10 cali. Różnica, można by powiedzieć, to tylko w feldze. Pokażę wam wielkość. Nałożę to koło na to. Tak pi razy G. Zobaczcie. Opony prawie nie widać, czyli musi pasować, nie ma chuja we wsi. No, czas przyszedł na założenie. I co? Proszę bardzo. Kółeczko pasuje. Także spokojnie możecie zakładać koło od skutera 12-calowego, znaczy koła 12 cali do skutera na kołach 10 cali. Pasuje idealnie. Także kto nie wie, to już wie, że niski profil bez problemu wchodzi do skutera na kołach 10 cali. Niski profil znaczy się koło 12. Trochę może słychać, że jestem wyjebany, ale po robocie, ale chyba poradnik się przyda. Także do następnego razu, jeśli taki będzie i znajdzie się jakiś pomysł na nakręcenie czegoś nowego. A, zapomniałem. Jak zwykle upierdolony, ale mam wyjebane. <laughs> Tłumik założony, wykonałem test, elegancko się jeździ. Także wszystko gra, pasuje. Bieżyk jest zajebisty. To na tyle.